Hej, hej! Dzisiaj trochę taki wielowątkowy odcinek. Domyślacie się, że jako farmaceuta mam ostatnio więcej do roboty, ale od pewnego czasu moje nowe obowiązki polegają też na jeżdżeniu. Dużo jeżdżę, więc tym samym mogłem na nowo sobie pokontemplować drapołki, czyli ptaki drapieżne przy drogach. W ogóle to takie słodziaki leniuszkowe, które tak czyhają na padlinkę, która czasem się gęsto ściele przy drogach. No niestety czasem same padają przy okazji właśnie, są ofiarami samochodów jadących. Ale jak widać, to się opłaca. Zresztą przy drogach też łatwiej na przykład widzieć, prawda, te takie małe stworzenia, mniejsze ptaki, które tak starają się przebiec, przebyć właśnie tą odsłoniętą przestrzeń. Śmieszna w ogóle z nimi sprawa jest, bo na pewno zauważyliście, że nic sobie nie robią z przejeżdżających tak samochodów. Mogą one tak wziu, bziu, bziu, ale wystarczy się zatrzymać tu nawet w dalszej odległości i frrr, w ogóle koniec oglądania, dlatego wbrew pozorom, mimo że jest świetna okazja do zobaczenia, to tak naprawdę do zrobienia zdjęcia albo nagrania filmu trzeba się naprawdę ustawić bardzo, bardzo daleko, a i tak w połowie przypadków po prostu patrzą i odlatują.
I tak to czasy takie nastały, jakie nastały, dlatego musiałem zostać w mojej prywatnej posiadłości w prywatnym lesie. Co wam mogę powiedzieć, las już dawno się obudził do życia, geofity to już przestają, właściwie zaczynają przekwitać, chociaż wciąż cieszą oko. Te motyle, co zimowały, już też dawno się przebudziły, czyli latolistek plus kilka gatunków rusałek. Tak więc ogólnie jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Każdego roku o tej porze osobiście sobie poluję na odgłosy bębnienia dzięciołów, ponieważ bardzo lubię je nagrywać, bardzo lubię sobie je potem na sonogramie oglądać, dlatego że czasem właśnie z tych nagrań, z tych odgłosów, właśnie już obejrzanych w formie graficznej, można wyciągnąć fajne rzeczy. Chciałem Wam to pokazać, ale przypomniałem sobie, że już kiedyś, zanim jeszcze powstał ten kanał, zrobiłem taki mini post na fanpage'u bodajże, właśnie z przykładem wykorzystania nagranego sonogramu bębnienia dzięcioła czarnego, żeby wydobyć pewną fajną informację, a ponieważ też jestem leniuszkiem, to posłużę się tamtymi zdjęciami, nagraniami i coś Wam pokażę. Tak więc oprócz charakterystycznego nawoływania dzięcioła czarnego mamy tutaj nagranie, sonogram odgłosów jego bębnienia. Bębnienie tego gatunku dzięcioła jest bardzo charakterystyczne. Jest niskie, grube, donośne. No, wynika to oczywiście z tego, że dzięcioł czarny jako największy ma ku temu warunki fizyczne, ale on też po prostu wybiera sobie takie najbardziej rezonujące drzewa albo konary. Najciekawsze jest jednak to, że kiedy sobie rozciągniemy ten sonogram w czasie i policzymy, zliczymy ilości uderzeń na sekundę, możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa określić płeć ptaka, dlatego że ilość około 17 uderzeń na sekundę jest charakterystyczna dla samca, a 14-15 dla samicy. Wspominam o tym dlatego, że dzisiaj właśnie nagrałem sobie bębnienie, tym razem dzięcioła dużego, ale ponieważ trafił mu się, wiecie, taki mocarny, dudniący, gruby, spróchniały pień, właściwie drzewo, że w pierwszych sekundach dałem się oszukać, że ten grube takie bębnienie to dzięcioł czarny, ale właśnie wypatrzyłem go wzrokiem. Tym samym od razu odpadł problem, kto to mógł być. Natomiast pomyślałem sobie, że prawie na pewno będę mógł, gdybym na przykład nie zobaczył, to jestem przekonany, że właśnie na sonogramie Mógłby wtedy zorientować się, że to nie był dzięcioł czarny i zamierzam właśnie to sprawdzić. Tak więc obejrzmy sobie ten sonogram. Z góry przepraszam za jakość tego nagrania, ponieważ nie zorientowałem się przez cały dzień, że nie włączyłem tak naprawdę tego mikrofonu głównego i wszystko nagrywało się z takich słabszych mikrofonów bocznych, ale to jeszcze lepiej, dlatego że zasymulowały nam się warunki tak, jakby ktoś miał po prostu zwyczajny dyktafon. Tutaj mamy jeszcze to szczęście, że godzinę potem nagrał mi się naprawdę odgłos bębnienia dzięcioła czarnego, więc możemy w praktycznie tych samych warunkach sobie to porównać. I wystarczy rzut oka na sonogram i widać, że to pozorne, niskie bębnienie pochodzi jednak od dzięcioła dużego, dlatego że ono jest tak jakby krótsze. Dzięcioł duży mimo swojej wielkości nie ma na tyle warunków fizycznych, żeby się tak delektować swoim koncertem, jak robi to właśnie dzięcioł czarny. Ostatnie pół roku też testuję nowe oprzyrządowanie do nagrywania, właściwie jego noszenie, bo kiedyś, pamiętacie, może zrobiłem taki film o ergonomii nagrywania głosów, na przykład ptaków, że jeżeli ktoś myśli, że to jest tak wygląda, że idziesz, o fajny głos, wyciągam, chcę nagrać, to wcale to tak się nie odbywa, ponieważ dawno mija ta okazja do nagrania, tak więc musimy być przygotowani tak samo, jakbyśmy chcieli na szybko zrobić zdjęcie. No i wtedy mieliśmy do wyboru dwie drogi, prawda? Albo mieć cały czas coś włączone, albo mieć tak wszystko przygotowane, żeby to się odbywało błyskawicznym ruchem i można było dokonać nagrania. Ja postanowiłem w końcu uruchomić dwie drogi, tak naraz, żeby być jeszcze lepiej przygotowanym. I pokażę Wam, jak wygląda teraz moje nowe oprzyrządowanie. No więc tak wygląda obecnie mój patent. Nie jest to już torba ramienna, tylko taka saszetkowa, odpinana na takiej nośnej kaburze. Pociętej oczywiście po swojemu. Bardzo fajne jest to, że można ją wypinać bez żadnego zdejmowania, oprzyrządowania, tylko na przykład jak chce się usiąść albo coś po prostu wymaga tego odpięcie, wymaga zajęcie się. Generalnie jest prawie w gotowości, bo wyjęcie kabelka to jest taki ruch, tam jak mam odpowiednio przyszykowane, jednym ruchem mogę ją włączać, wyłączać. Jeżeli słyszę jakiegoś dziada, którego trzeba nagrać, w tym momencie już jestem naszykowany. Bardzo fajne, polecam.
No i tak jak mówię, ostatnie pół roku testuję z powodzeniem takie rozwiązanie, że rekorder mam włączony cały czas. Na dwóch kompletach baterii, no to chodzi tam 3 godziny, jeszcze wspomagany powerbankiem, no właściwie mam prawie tak bez ograniczenia, prawda? Ten czas nagrywania, no ale co począć z taką ilością pliku, materiału? Dlatego ja sobie zrobiłem taki system, że jest włączony, prawda, cały czas rekorder. Idę, nagle odzywa się jakiś ptak, o fajnie tam pohukuje, coś się odzywa, bębni, czy ktokolwiek inny. Nieruchomieję, wyciągam, nagrywam, kiedy się kończy po kilkunastu sekundach, zostawiam sobie na końcu, mówię komentarz, a to jest fajne, to zostaw, to wyrzuć, to będzie fajne i wyłączam nagrywanie. I powstaje takich kilkanaście, kilkadziesiąt plików i przychodzę do domu i tak naprawdę odsłuchuję tylko ostatnią minutę nagrania, tak? Patrzę, że to fajne, aha, ucinam, wywalam resztę i w ten sposób. Jak dotąd super się sprawdza, także jeżeli ktoś miał jakąś rozterkę, jak to się z tym wszystkim podziać, to niech wypróbuje taki sposób. Polecam. Co jeszcze z planów mam nagrywaniowych? Pod koniec roku, albo właściwie pewnie już na wiosnę, mam zamiar sobie zbudować w końcu mikrofon paraboliczny, ponieważ chciałem w końcu ruszyć z moim projektem okołosikorkowym, to, co sobie uwidziałem i żeby wam móc pokazać, co wydumałem sobie. No i to tyle. Na razie w następnych odcinkach chyba troszkę odejdziemy od tematu nagrywania ptaków, dlatego że wrócimy do tematów mikroskopowych. Bo od dłuższego czasu przebudowywuję swój mikroskop, swoje osprzętowanie. Staram się to robić z minimalnym kosztem, ale maksymalnym jakimś tam technicznym. I tak naprawdę już bym wam dawno to pokazał, gdyby nie to, że ta ostatnia taka newralgiczna część od tygodnia gnije w Nowym Jorku. Pewnie przez sytuację taką, jaką mamy. Tak więc to wszystko wstrzymuję. Jak tylko przyjdzie, skończę, to wam się pochwalę moim nowym oprzyrządowaniem, bo strasznie mnie ono bardzo rajcuje. Ogólnie też wpadłem na taki pomysł serii nowej. Mam nadzieję, że to wypali. Przygotowuję się do niej powolutku technicznie i mentalnie. Chociaż mam świadomość, że przy tak tragicznej oglądalności tego kanału może po prostu ona nie mieć sensu. Niemniej jednak, tak jak już sobie obiecałem, do końca roku będę się starał robić wszystko, żeby więcej osób może to zainteresowało, tak więc mam taką myśl i mam nadzieję, że to wszystko ruszy już niebawem. I co? I to wszystko na dzisiaj tyle. Zobaczymy się, jak wróci moja długo oczekiwana część z USA. Tak więc do zobaczenia wkrótce. Zapraszam.